Pamiętajcie, że należy myć zęby po każdym posiłku, bo można skończyć jak ten kurlik. Kurde, ale żeby takie pasożyty mieć w zębach, to tylko w tej grze. Kolejne szalone przygody Raymana. Ja jestem ViLSON i witam cię w kolejnym odcinku z gry Rayman Szalone Kórliki. A jeżeli jeszcze nie widziałeś poprzedniego odcinka, to teraz wyświetlić się link u góry i zobacz, jak było. No dobra, moi drodzy, czas kontynuować szaloną w tym przypadku przygodę. Lecimy! No dobra, moi drodzy, witajcie ponownie w rozgrywce. Zaczynamy sobie kolejny dzień Raymana w niewoli u kurlików. E, zaczynamy etap trzeci. Od razu sobie przechodzimy, tutaj nie mamy nic do zwiedzenia w naszej celi, więc przechodzimy sobie do rozgrywki. No dobra, zostaliśmy bardzo gorąco powitani przez nasze tytułowe kurliki. Lecimy sobie do pierwszego zadania, które nam tutaj one przygotowały. Co my mamy? Mamy wystrzelić super kurlika na tysiąc, na sto metrów. Dobra. Myszą poruszać górę, dół. Najszybciej jak się da. Tyle. W temacie. Dobra. Dobra. Czy mi to wyjdzie za pierwszym razem? Nie wiem. Mam nadzieję. Na sto metrów miał być. No to spokojnie. E, ja myślałem, że będzie ciężej. No i dobra, słuchajcie, pierwsze zadanie wykonane. Lecimy do kolejnego. Dobra. I co to będzie? Tak jak na razie ciągle trafiamy na, cały czas na nowe zada- zadania. Oprócz tego, e, oprócz tego disco. Nie wiem, jak się nazywa, jak nazywać to zadanie, ale wiecie, o co mi chodzi. Te, te, te wyzwanie taneczne. Dobra, co to jest? Co to za głos? Jak z horroru, przynajmniej to poprzednie, bo to to już nie. Dobra, słuchajcie, tak, e, mamy e, klikać w odpowiednim momencie, przesuwać myszą, no, dobra, przy, ch- chyba to nie jest nic trudnego. Aha, dobra, wiem, co to jest. Komuś się zalęgły robaki w, w zębach. Ciach. Dobra.
Widzicie, tak się kończy, jak się nie chodzi do dentysty. Tak się to kończy, jak się nie, nie robi przeglądu. Dobra. Ile ja miałem? Przez minutę chyba, tak? One będą się coraz szybciej pojawiać, więc się muszę spieszyć. Kurde, ale żeby takie pasożyty <laughs> mieć w zębach, to tylko w tej grze. Dobra. Ciach. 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 Dobra, chyba już wygrałem. Ale próbujemy. Tak, no już się robi coraz trudno, coraz bardziej trudniej, więc ewidentnie zbliżamy się do finału. Czy ja to jeszcze wytrzymam? Bo ja już nic nie widzę, co się dzieje na tym ekranie. Ja już na oślep, ja już na oślep klikam. Jak wszystkie zęby mi wybuchną, to wtedy się kończy nasza rozgrywka. Patrzcie, półtorej minuty to przetrzymałem. Dobra. Poszło się bujać. Dobra, kolejne zadanie. Co my mamy tu zrobić? Dobra, ogarniemy. Ogarniemy to w praktyce, nie? Aha, dobra, mamy na czas. Ja myślę, że każdy z was zna zasady tej tu rozgrywki, tylko jesteśmy ograniczeni dodatkowo czasowo. Ale to nie powinien być jakiś problem. Jak nam ta kulka wpadnie w te dziury, to zaczynamy pewnie od nowa, więc wolę tego nie robić, bo będziemy bardzo, bardzo do tyłu wtedy, jeśli chodzi o czas. A czas tutaj jest kluczem, jeśli chodzi o wygraną. Ciach. Nie, nie, odejdź ode mnie. Dobra, uda mi się, uda, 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 uda. Ja nie wiem ile, chyba trzydzieści pięć sekund miałem, tak? Na, na zrobienie tego. Czy jesteśmy sporo przed czasem? No. Mi się przypomniało, jak kiedyś grałem. Konsekwencja tego, jak się przegra, to jest to, że do królika nie dojdzie informacja, że dostał pałą w łeb. W konsekwencji czego nie zareaguje. To tak wam powiedziałem, co by się stało, gdybyśmy przegrali.
Mhm, dobra. Następnie kolejne zadanie. Ciekawe, czy to będzie disco, czy może co innego. Ewidentnie to jest disco i mamy za zadanie zdobyć siedemset pięćdziesiąt punktów. Nie będzie to nic trudnego raczej. Lecimy. Ciach. Dobra, dobra, dobra. Ciach. Pierwszy etap za nami. Dobra. Ciach. Znowu tą syrenę słyszę. Ci, co oglądali pierwszy odcinek, to wiedzą, o co mi chodzi. Dobra. Ciach, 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 ciach. No już prawie zbliżyliśmy się do wymaganego wyniku. Ty jak na razie nie popełniłem ani jednego błędu. Jestem z siebie naprawdę dumny. Dobra, dobra, dobra. Ciach, ciach, ciach. Jak myślicie, uda mi się to? Bez żadnego błędu? Te... Możecie napisać w sumie w tym momencie, jak to teraz oglądacie, czy, czy ja... Eee, przegrałem. W międzyczasie, jak ja o tym gadałem, to przegrałem. Swój zakład wewnętrzny. Nieważne. Dobra. Przechodzimy sobie do finałowego zadania, czyli oczywiście naszego tutaj shootera ulubionego. O, coś dostaliśmy. Nową piosenkę. No to, to, to w sumie najmniej istotne dla mnie. Mam jeszcze te, te, te stroje. Ostatnio tego D J-a odblokowałem. Ej, ty, to to nie jest shooter. O, to się tego w ogóle nie spodziewałem.
Jak się to przechodzi, bo ja jeszcze nie przeczytałem. Wszystko, wszystko. Dobra, góra, dół? Nie. Aha, dobra, myszką klikamy. A jak spacją? Spacją też mogę to robić. Dobra, no to co, na razie, na razie nie jesteśmy na jakiejś straconej pozycji, więc nie będę restartował. Zresztą chyba i tak nie mogę. A w ogóle to jest, patrzcie, to jest chyba dosłownie ta mapka, na której był shooter w, e, przy okazji poprzedniego etapu rozgrywki. Mamy jeszcze... Właśnie, możemy poganiać naszego tutaj świniaka za pomocą tutaj prawego przycisku myszki. Więc możemy sobie z tego korzystać. Ale na razie, na razie nie będę, na razie nie będę. W kluczowym momencie spróbuję z tego skorzystać. Dobra, dobra, dobra. A teraz pogońmy. Dlaczego by nie? Oj. Wpadłem. Wpadłem. Nie, nie wchodź w tą wodę, bo się spowalniasz. Dobra. A to już koniec, tak? A, wygraliśmy. <laughs> No i to mi się podoba. Dobra, słuchajcie, finał zakończony. Było to krótsze od tego shootera, którego się spodziewałem. No i spoko. Dobra, czyli tak, trzeci etap rozgrywki ukończony. Teraz chyba powinien się roz- rozwinąć wątek fabularny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czy to jeszcze nie ten moment? A nie, jednak ten moment. No dobra, słuchajcie, bardzo długa droga na, do, do wolności nas czeka. Jak na razie mamy trzy przetykaczki, a ich jest zdecydowanie o wiele, wiele więcej potrzebnych. E, może zmienimy sobie wygląd Raymana? Dlaczego by nie? Halo? Proszę mi się tutaj uaktywnić. Dobra, kogo sobie weźmiemy? Bierzemy tego? Czy, czekajcie. D J. A weźmy D J-a. Ostatnio sobie odblokowaliśmy, on fajnie wygląda. O. No i dobra. Nietypowo wygląda, wiem, ale dlaczego by nie? Możemy tak zagrać.
Dobra. No i co? Przechodzimy sobie do kolejnego zadania. A czekajcie, jeszcze chciałem zobaczyć jedną rzecz. Czy tutaj się stan tych tutaj yy, Baby Globoxów zmienia? Nie, jak dla mnie to jest to samo, co było. A w ogóle przy okazji poprzedniego finału, tego trzeciego, co przed chwilą przechodziliśmy, to nie, nie, nie uratowałem żadnego Baby Globoxa. Czyli Baby Globoxy są jedynie z shooterów. Dobra. Dobra, co to jest? Mhm, a, dojenie krowy. A, a zamiast myszki widzę, że mogę lewy kontrol i prawy kontrol. Okej. Możemy spróbować to klawiaturą zrobić, bo to, to operowanie tutaj myszką nie jest za super. Dobra, pyta zobaczymy. Przetestujemy to. No, ewidentnie tak mi będzie wygodniej. Ile ja tych, ile tego miałem wydoić? Czy wszystko? Okej, to było proste. Mhm. Dobra, lecimy do kolejnego zadania. Co my tu mamy? Okej, okej, okej. Dobra, chyba wiem, o co chodzi. Okej, okej. Mamy sprowadzić e, dzieci, dzieci świniaka do świniaka. <laughs> Takie jest zadanie. Okej, mamy świniaka. I teraz nie możemy w nic uderzyć, bo nam świniak spadnie. Możemy jeszcze poganiać tutaj naszego pterodaktyla czy coś tam. Możemy nawet to zrobić, bo czasowo trochę się spóźniam. Szukamy kolejnego. Dobra, widzę, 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 widzę. Ja nie wiem, ile czasu miałem docelowo. Mamy świniaka. Dobra, pięćdziesiąt sześć sekund. Aha, dobra, widzę. Czas leci w dół, a nie w górę. Więc mamy jasną sytuację. Dobra, i szukamy ostatniego świniaka. Dla świniaka. Gdzie on jest? Dobra, widzę, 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 widzę. Lecimy, już nie mam turbo doładowania, niestety. Dobra, muszę tak działać jak mam, jak mogę. trzydzieści sekund zostało.
Zdążę. Dobrze, zdążę, na spokojnie. Ciach. I proszę bardzo, wszystkie świniaki są w swoim domku. Dobra, lecimy. Kolejne dwa zadania dla nas już czekają. Co my tu mamy? Przez trzydzieści sekund coś tam trzeba zrobić. No i używamy myszki do zabawy. Okej, chyba... Dobra. To, to jest łatwa rzecz, tylko trzeba ostrożnie. Nie można uderzyć o krawędzie. Dobra, dobra, dobrze idzie, dobrze idzie. Dobra. I co? I to było na tyle. Dobra. I ostatnie zadanie. Dobra. No i dobra, wiadomo, disco. Tylko tym razem w innym klimacie. Ciach, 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 ciach. No ta muzyka mi się nie podoba. Ale nie wiem, dajmy jej szansę. No i tu jest dużo królików. Kurlików, przepraszam. Ale dobrze, dobrze, ja wolę, żeby było więcej kurlików niż mniej. Dobra. Patrzcie, trzeci etap, a już praktycznie zebraliśmy wymaganą liczbę punktów. Dobra.
Dobra, dobra, dobra. No i idealnie. Dobra, jesteśmy już dużo ponad wynik wymagany, ale oczywiście ciśniemy. Tyle, ile się da. Ja chyba nie popełniłem żadnego błędu, nie? Ale nie będę nic gadał, że nie zrobię żadnego błędu, bo znowu się z... zakręcę w tym, co mówię i zrobię błąd. Dobra. Oj, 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 tu jest... O, to, to jest lawina, to jest prawdziwa lawina. Dobra, ostatni etap, tak? No to ewidentnie coś ciężkiego dla nas gra przygotowała. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. Żadnego błędu nie zrobiłem. Ha? Można! Jednak można. Tylko wystarczy nie gadać przy tym. Dobra, i co my tutaj mamy jeszcze? Finał. Finał i koniec. Oj, o! Patrzcie, strój gota dostaliśmy. Trzeba będzie, trzeba będzie go użyć. Pamiętam, że na nim też często grałem kiedyś. No i dobra, to to jest już shooter ewidentnie. No i dobra, no jesteśmy na Dzikim Zachodzie. Ciach. Dobra, dobra. Oj, trzeba przeładować. To mogę stracić, nie mogę. Ty, bo ja... Dobra. Niebezpiecznie blisko był skubaniec. Dobra, bo ja nic nie widzę, gdzie są wrogowie, halo. O, dobra. To jest prezentem leciał, wybuchającym. <laughs> O, dobra, łapiemy. On się... W ogóle ten e, super kurlik to się nazywa Clark. Przypadek? Nie sądzę. Ciach. Uderzamy tego śpiącego. Dobra, dobra, dobra. Ała, ała, oberwałem, ała.
A patrzcie, ja w ogóle zapomniałem o takiej umiejętności. Ja w ogóle z tego nie korzystałem przy okazji poprzedniego odcinka. Że mogę jeszcze łapą łapać, w razie czego. Nie tylko, nie muszę tylko w nich strzelać. Ale to chyba wtedy, nie wiem, czy a to liczy mi punkty w ogóle? Coś tam liczy. No zawsze to jakaś opcja. Złapię, nie złapię. I tak samo tą łapką możemy blokować pociski naszych wrogów. Ciach. Dobra, dobra, dobra. Skubańcy robią niezłe uniki, to trzeba im przyznać. Dobra. Ciach. Już słyszałem chyba tego Baby Globoxa, więc zbliżamy się ewidentnie do końca. Albo może mi się wydawało. Nie wiem. Ciach. Ciach. Dobra. No ty masz piłę. Dobra, trafiłem. No i dobra. Baby Globox uratowany. Super. No i dobra, znowu wychodzimy zwycięsko. Ja mam wrażenie, że chyba na piątym etapie to już y, towarzystwo będzie inaczej na nas reagować. Już jest troszkę sp- tłum spokojniejszy, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. No i dobra, kolejna przytykaczka ląduje na swoje miejsce. No dobra, słuchajcie, ale dalsze przygody Raymana z królikami będą w kolejnym odcinku. A jeżeli mało ci Raymana, to teraz obejrzyj ten film.